Siemaczko, kochani, witamy was w kolejnym filmie Tym razem w klimacie wielkanocnym Jak widzicie, ja tutaj różne jajka Dwa, wow. <grymne> trzy, sześć Sześć jajek Dobra. <grymne> <grymne> I będziemy dzisiaj przygotowywać pisanki Ale to nie będzie takie proste, jak on się wydaje Ponieważ będziemy je robić z zasłoniętymi oczami wow. Super! Dam <radę> W każdym razie przygotowałem tutaj dużo różnych fajnych rzeczy do malowania pisanek. Macie zestaw barwników do jajek, sztuk 5. Nie otworzyć? Nie jeszcze, nie dotykaj <grym> Trzy mazaki, mnóstwo to to, różnych to brokatów. O, lepiej tego tak. nie upuśćcie na podłogę. O oh, nie, yeah. no, to no. do Znalazłem też w sklepie metaliczne barwniki do to jajek. To jest to? Takie to są takie, takie w formie żelu. Tak one były bardzo. Ale jeśli też do szklanki do wody, ja czy... wam wszystko powiem. A to, to, to jest. No. Mamy przygotowane rękawiczki, ponieważ skoro będziemy to robić z zamkniętymi oczami, to raczej wszystko będzie w tak, więc musimy się na to przygotować. Barwniki działają tak, żeby wyciskacie kilka kroperek na rękawiczki i malujecie tym jajko. Mamy przygotowane także naklejki sponsorowane przez D.A. Hairstyle Soul Sweets Company. Tak. Oraz naklejki sponsorowane przez sklep <grym> y, Macro. <grym> A czułki. <grym> macie różne, ważki, różne motylki, kwiatki i inne takie pierdole. Mamy też podejście do uszu, które posłużą do nabierania brokatów. Zaczniemy od tego, że otwórzcie sobie te barwniki do jajek. O, no to mógłbym jednak, to mi mówiłeś, nie dotykać w <grym /dziśle> Nie lecą. A, a to jest loodsto. <grym /dziśle> to, to, to. Nie wiesz jakie ma. <grym /dziśle> no masz. Nie wiesz jakie masz. Nie ma masz, widzisz tu. Dobra, misy. mam pomysł. Wsadzimy to wszystko do jednej wielkiej misy i każdy będzie mógł wyciągnąć po trzy rzeczy. Okej, okay, okej. Okay. Po co już zobędzali sobie Cztery... oczy. To za szybciej. Gotowe. W garnku. To wszystkie okay. możliwe barwniki. Tak więc jasne. zaczynamy od czekaj. Nie wiem, nie zamnę. W garnku mamy wszystkie kolory barwników i zaczynamy od lasowania pierwszego. Okej. Okay. O już już. <grymne> A mogę już? Możesz wybrać dwa. Gdzie mam włożyć? Czekaj, pojedynczo. Co to? Dziura. Mam. Nie ma nic. <grymne> nie wiem. to jest? Masz? Mam dwa. No my. to powiesz sobie to. Też film. Co mam zrobić? sobie dwa. Mam. A ty Mój też masz oczy zasłonięte? Już będę mieć. No właśnie. A ja, ja mam ci uchać, jak ja nie widzę, cię? Kasia, weź patrz. Nie Kasia, nie Kasia jest z studia i Kasia tutaj nam pomoże. A no, on widział jaki mam kolor. Dob no ja wiem, jaki masz kolor. Czemu? No bo ja mogę. Uwaga, losuje teraz ja. Nie wiem, jak to się stało, że ja mam jako jedyny biało bandana, no ale okej. Okay. Ale dobrze, bo jeszcze się rozkłada. Dobra, prosuwajmy. Masz? Tak. Dobra, zdejmuję. Wy nie, ja znam. Co zdejmujesz? No bo ja muszę je zrobić teraz. No, patrzę, to bardzo to nie mogę zamknąć oczu? Po prostu. Mezkitu. Nie, <laughs> nie <laughs> Biorę teraz te barwniki i będę je rozpuszczać w szklankach, tak żebyśmy mieli już to przygotowane, ponieważ chciałaby to zrobić z wrzątkiem i z octem, więc lepiej żebyśmy nie robili tego z zamkniętymi oczami. Mam jeszcze barwniki, mam wodę, sypię chłopcom barwniki do szklanek. Powiem wam, że to jest bo to nie jest takie kolory jak na pakowania. Dobra, losujemy kolejną rzecz. Co? <laughs> jeszcze dwie rzeczy wylosujemy, i zaczynamy robić. To Dobrze. Teraz losujemy brokat. Losuj. Czekaj. O, o, masz? A masz? oddać mi jeden z tych dwóch, bo jak chciałem go. Dla. biorę dwa na no. Dobra. Gdzie jest moja bandana z ją. sobie. Dla sobie. <laughs> Dobra, też już mam. I ostatnią rzecz rysujemy. Teraz rysujemy oczeki i naklejki. Wybieracie sobie. I markerki. Zbyt do tych i cały Dobrze. Co to jest ta kartka? Macie już o. Ale czemu zabrać wszystkie? A co to jest? Naklejki! No to się pytam, co to jest. No daj trochę bo ja tu nie. Nie jak tam wylosować naklejkę. Wiesz, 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 już wiesz. No nie chcę tego. Musisz to. To duże jakieś. No to naklejki dużo tam jest. No dobra. Wiesz to. I pust... zobacz, wszystko zabrał. Nie, e, oddaj to. No, no nie, to głosowanie, jak Paweł oddaj. widzi. <gry> bo ja nie będę. No i zabrał, bo ja nie będę. Ja będę, no nie dwa markery i, I naklejki so sweet No właśnie mi ścisną naklejki takie duże, to bym posłał so sweet I markery. To jest nie, to jest nie a ty patrzysz na te metaliczne żele Dobra, masz metaliczne żerwy. Daj no, nie mi jeszcze dwie łyżki. Czy ty jedną łyżką mieszasz różne barwniki? Nie, e. Paweł przecież już Jezus <laughs> Jezu! Przed macie dwa jajka. Czemu zawaliłeś dwa markery? O, znalazłem jajka. <laughs> Paweł mi zabiera rzeczy, które. No bo było źle usujesz. Jak Jakby rosło dwa, to Każdy a... staje po jednym ręczniku. Mogę bok. <coughs> Dobra, w tym momencie zaczyna się konkurencja, i w tym momencie ja dołączam do gry. Ja nie wiem, gdzie są moje warniki z gorącą wodą. Przed sobą No więc jakby to bez sensu. No to to zaraz czemu? się sparze. No nie, tu jest właśnie. Do, do, do a... Mogę obydwa w jednym barwniku? A możesz, rób co chcesz Let's get the party started, macie dwa jajka i ten kto zrobi najładniejsze, jak mam wsadzić do szklanki, jak nie wiem do ilu ona jest nalana i zaraz mi sparzy. to? No, to masz łyżkę Gdzie? Nie dostałem Wy? łyżki Dostał każdy łyżkę ja nie Tylko dostałem. ci nie oblejcie wrzątkiem Ile ona może no? trzymać tam? Ja nie dostałem no, łyżki Jest łyżka, czekaj U, Masz Filip łyżkę swoją? No to Filip znalazł, nie? Ja nie mogę teraz znaleźć jajek, to jest z nie? Gdzie mam szklatkę? O, mam chyba. Ja się boję, że jasno się wyleje, wiecie? Ja gdzieś sadziłem to jajko, ale czy to parznika, to nie wiem. A po co mi są te patyczki do łóżka? Do owak O, mam drugie jajko. A wcale mam je włożyć? Nie pęci. A jajka muszę wyschnąć. A jak się odbierać? Wszystko? Nie no, jeszcze muszę odbić. Ja nie wiem otworzyć tego metalicznego, bo on jest taki kubin. On jest taki jednorazowy. No. no. Ja wybieram jako i będę je mował. No będzie nie, nie, tak. nie, tego metalicznego nie mogę użyć, nie umiem. A nie mam jajka w tym. Weź, Kasia, otwórz to, bo tego się nie da. To się robi tak, cyk, tubek, tubek. A co z moim poprzednim jajkiem? Gdzie ono? Chyba się już... O, tu mam. Ja, ja je wyjmę, bo ono chyba już… A nie, bo ja zgubię to jajko, dobra, mam. Łyżkę zgubiłem. Ja wszystko zgubiłem, nie A. wiem, co się dzieje tutaj w ogóle. Powiem wam, żeby z Kasi… Się... Wyjąłem? No. Ja cały czas siedzę przed jajkiem i nie Oj, nie trafiłem do łóżka Ja no. Jak dostałe dostałem dostałem. O, czuję mokre na rękawiczce, więc chyba działa. Ja też mam. Ja nie wiem, gdzie jest moje jajko. Gdzie są nożyczki? No, Kasia, jak wywołasz tu, to nie znacie, że ja wiem gdzie. Czy mogę zmienić rękawiczki, jak mam całe w tym żelowym? Nie, Próbuję kątem oka chociaż zauważyć moją rękawiczkę, ale nie widzę. Nie, nie, co się z moim jajkiem? Jak mam je zdjąć? Jak to mi się wszystko ślizga? Nie, nie a co tutaj wiesz rękawiczki rzędzią nowe? Mierdzi to nie chcę tego jakawą, nie? Jaka śmierdzą odstępność. Nie, to nie jajko. Co się dzieje? Nie te jajka. To nie jajko. A co? To, to chyba ten brokacik. Brokacik śmierdzi? Nie, ten taki pisak marker. Ja nie chcę już mała się pisać. Ja już się zrywam. No tu o, mi się palce, palce nie mieszczą. Jak ja mam to zrobić? Nie, ja mogę ci, że Dobrze, nie rękawiczek jest trudne. Muszę odnaleźć jajka i szkło całe odsunąć. O, tu coś się wywróciło teraz. Wow. Są te naklejki. Tu jesteśmy okręt. Co to było? Nie wiem, spadło do mnie. Wow. Ej, to są moje markery. Babu ci jajko na yes. mnie? Jajko uciekło. Jak to uciekło ci jajko? Ale chyba na moje kolano. Kasia, czy to jajko spadło? Jajko spadło? No. Na moje kolano. Ono było umalowane. Skąd jeszcze pękło? Bo dotykam no, je. Ej, noga. O, mam jajko swoje, a... Jest suche. Czyli Cicho, te żelowe się nie nadają, bo, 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 moje bo jest cały czas mokre, ja One się to... śmierdzą. Mam, mam pierwsze jajko gotowe, pomalowane i zasknięte. Więc teraz tylko muszę je udekorować. Mam nadzieję, że nie mam brudnych rękawiczek nie uwalę no, te Dobra. Marker, o. Ale czekaj, czy mam, bo były markery czarne i czerwone i teraz skąd mam wiedzieć, który mam. Ja wiem jaki masz. Mm -hmm. tak moje jajko jest dziwnie śliskie. Pobryłeś je się? Przestą farbę. Czy jak wsadziłem patyczek to na nim będzie brokat? Tak. Nie, nie wiem. Ja nie wiem jak to działa, ale no. musisz opracować system sam. Nie wiem, wierzę w jajko. Ale to chyba tak nie działa. Ale czy on się przyklei A. na suche jajko? Pana jest suche? No suche jajko. Ja mam chyba Ja może wezmę działa. to żelowe, które jest mokre, bo... A nie o to śmierdzi! O, mokre się przykleiło, dobra, to ja tutaj nie ja nie wiem czy to na jajko będzie działające ci, nie? Ale wezmę jeszcze raz te... Żelowe. Te żelowe. Ja no na coś się szykują, a na drugie mam tytku... naklejkę w sous-suisse. Czy ja nie mam żadnych naklejek, Filip, czy ty wszystkie naklejki? Ja nie miałem jakieś naklejki, ale nie wiem, gdzie na pewno. Ja nie wiem, gdzie jest ja. ja nie wiem, jak odkleić naklejkę. Mam! Teraz jajko. Ja próbuję na jajko przykleić naklejkę, ale naklejka jest za duża na to jajko, więc się skleiła jakoś dziwnie. Mam nadzieję, że to wygląda ładnie. Może, jajko wygląda jak coś innego. Nie wiem, czy to widać. Gdzie jest ta naklejka? Tu gdzieś. Ooo, bardzo dobrze. W tym momencie chyba obleśnię. Czy mamy coś jeszcze oprócz markera i blokadu? Nie wiem, już, się ja mam. Ja wykorzystam jeszcze marker. Mam nadzieję, że jeszcze... A ja zgubiłem drugie jajko już. I zrobię opis I'm so sweetu. Będziesz pisał? Marker. Okay. Dobra, miejmy nadzieję, że ten mokry jajko, które posypałem całe blokaty będzie ładne. Może użyję na nie jeszcze drugi brokat, tylko nie wiem gdzie go mam. O o, aha. Kasia, czy to wygląda ładnie? Pięknie. Aha, tak. Ej, ale to jajko też nie mi wycaya. chyba wyskło, już więc już się nie Ja Nie wiem się z tymi jajkami wydziało. ale nie wiem, Dobra, to skończyłem. Ustawiam. Tak, już? Wszystkie dwa? Tak, bo dwa. Zużyłem wszystkie. A Z e, ja, no drugi. Hej, drugie. A tu jedno z Jedno. Ja nie wiem jak, no bo ja i tak nic nie widzę, więc nie wiem co tam robić więcej na nich. Czemu to mu coś co ja się nie mówię, co się dzieje. No <laughs> dobra. Mam... Narysowałem serduszko. Wow, ale to jest fajne uczucie. Jakie? No to które teraz czuję. A to co, co robisz? Jak żelem już. No nie, ten żel jest straszny. Miałem całe rękawiczki mokre, wszystko mi pewnie pokróciło dookoła, ale nie, nie wiem jak to wygląda, o, bo nie widziałem nic. Świetne uczucie. Gdzieś zgubiłem drugie jak znów. Macaj tak nad ja cały tak, tak macałem i znajdowałem od razu. A gdzie mnie dotykasz mokrym czymś? Tybie nie do mnie, w moją stronę, wypadź Mam mokre coś na ręce, czuję to. Tak? <laughs> Skończyłem. Filip? Ja nie wiem. Ja te rękawiczki ja nie wiem. Filipie, dawaj, będziemy Sama. oceniać nasze jajka. Dawaj, to będzie test. Możemy zdjąć? Skończyłeś Filip? Tak, rękawiczki zdejmujemy. Trzy, cztery, tak. A gdzie są moje jajka? A ty gdzie masz? A tu? A gdzie są moje? Są twoje jajka? Oh. Ale ty masz ładne jajko. Ale nocy. ładne, metaliczne. Wow! wow. Jakiej galaksji masz, Paweł? Ja mam dwa galakcje. To mi daliście o, jakieś beznadziejne rzeczy. Ja o kosmos. No właśnie, kosmos był mocno ja ładnie. No ale ja nie wiedziałem co mam. Dałem brokat no ja na to, w to go nie ma tu. Moje wyglądają. No, ej, bo mi w ogóle też, zobaczcie jak on złapał Beznadziejnie, z zazieleniem. Ej, bo mi razie jak mroczki przed oczami latają jeszcze. I daliście mi naklejkę I'm so sweet. Jakby sobie, ale co miałem znowu lepszego zrobić? Piękne. Piękne, piękne. A ja zrobiłem napis, I'm so. Pokaż? napis. Ono wygląda gorzej niż y, jajka w so. y, który idzie z pisanką, tego tak, było... Śmierć, tutaj kosmicznie powiem wam. To był właśnie nasz y, super śmieszny challenge. Był mega, mega, mega chaotyczny. Następnym razem, może co da nam się to zrobić bardziej ogarnięcie. Znaczy, no, nie wiem, czy się da, bo jak robisz coś na ślepo, to gadasz to od razu nam się mega skupia. Bo na, na Boże narodzenie będziemy malować karpia. Nie. Można Barwita wrodze. Bo, bo, warbika, <grym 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 bo nie ja. ja. Już siatę, jaka. Nie wiem. W każdym razie widzieliście, jak wyglądają nasze pisanki, piszcie Ech. w komentarzach, która jest najładniejsza. Już wiadomo, że Filipa. Nie, no, oczywiście, to, że ta. To jest najprzyjemniejsza do mnie, nie oszukuje mi się. Jakby obrzydliwe kolory, obrzydliwe wykonanie, no, obrzydliwe no, naklejki. Myślę, że ładne. Takie na poziomie trochę przedszkola. Biorę mój koleż i wychodzę. Piszcie, czy challenge Wam się podobał, a Majdzie... Wam wesołych świąt i subskrybujcie nasze kanały, zostawcie tu like w górę. Stay safe! Dobra! Stay safe moi drodzy, róbcie ładniejsze jajeczka niż my rzucajcie zdjęcia na Instastories. I oznaczajcie The Blaze House. Blaze House Jajko. Tak. Blaze House Jajko, Dobra. Nie, Blaze Jajko. Piszcie po prostu hashtag The Blaze House i my będziemy oglądać wasze wszystkie pisanki Także my się z Wami żegnamy, do zobaczenia i już jutro. Paaa! Pa.